Zobacz,
Chłopaki, bądźcie dla nas dobre na wiosnę, zróbcie nam taras.
Drewnianka leży tu, a łówka nie masz?
Zobacz chatce, Maćku.
Chłopaki poruszy my wiosną życia chcemy nadburzyć.
Chłopaki!
Dziewczyny! Zdrowie i mostek!
O, na wesele ktoś by to poszedł.
Bądźcie dla nas dobrzy!
Na wiosnę!
Na wiosnę! Na lato, na jesień, na zimę! Chłopacy!
Nie chciałem przeszkadzać. Ołówek mam.
Yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Hey, now. Oh, na, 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 na. I'm gonna roll, roll, roll down the river now. And I ain't taking anybody back where we're going from here. 'Cause where I'm headed to, I know. Gonna roll, roll down the river now. Ain't taking no burdens on my way. Gonna heaven back to the heaven place. Gonna find my place by the swollen face of rolling down, down the river now.
Jak sobie, kochani, poradzić, jak nie mamy kątomierza? Robimy z czegoś takiego. Dwie listeweczki, wkręt i mamy kąt zmierzony.
I'm gonna roll down the river now.
Rolling down that river,
Gonna head to the place where I know I belong.
I belong.
I'm gonna see my heart beating with The freedom of the love of the home that I know is where I'm from. Hey, hey. I'm gonna roll down the river now.
Down the river now.
And I ain't looking back to the hell where I come from.
Ain't looking back.
I'm gonna share my soul with the love of a home. In the place where a freedom is a rock in my soul, I know. I'm gonna roll with the waters now. I'm headed up, time gonna find myself home. Where the green grass grows, where the sun it always shows. And I ain't looking back, I'm so home, hopefully home. Gonna roll, roll down the river now.
Down the river now.
And I'm headed to a place where my heart is sure enough call. Oh, gonna find my heart where the light that is shine. And I ain't looking back, gonna find myself a home.
W przerwach roboty <laughs> Asia robi obiadki, także super.
No, I ain't looking back.
Dzisiaj mamy młode ziemniaczki, kurczak i mizerię. Także tak sobie te przerwy robimy. Joanko, tak? Dziękujemy Ci za pyszne obiady.
Or this Carolina boy will take you down to Fifth City. You know who you are, I ain't gonna name names. Just keep your hands off my country and go back from where you came. My country, my damn country, give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country, and it don't mean a thing if it don't pass the test. If you ain't never done something you regret, well then I'm proud of you. Now get.
Get that pussified Polish pop song piece of glorified nursery rhyme out of my face. Wintertime, springtime, summertime, autumn. Show me to the jukebox and yoke 'em if you got 'em. I want country like Johnny, country like Merle, country like Loretta, that honky tonk girl. Country like Towns, country like Travis. I'm a country fried junkie with a bad habit. Country like Chris, country like Gretchen. If you ain't cooking country, then get out of the kitchen. I want country like Hank, one, two, and three. Dropping like peaches from the family tree. Country like women, whiskey and wheels. Yeah, I know if it's country cause I know how it feels. Country like Waylon, country like Willie, country like lightning and a hillbilly. This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country, and it don't mean a thing if it don't pass the test. If you can't sing along and tear in my beer, then don't forget your coat and get the fuck out of here.
Zaczynamy, słuchajcie, ostatni dzień na budowie. Balustrady poklejone, już gotowe do skręcenia. Supy tam już sobie czekają. No i tak jak Wam mówiliśmy, że zawsze zaczynamy dzień, piękny dzień, od kawki, <laughs> od ponczalów. Ja jestem ten zły, Basia przeszła na dietę, a ja ją namówiłem, żeby zjadła ponczala i napiła się kawy, <laughs> bo jest na Dąbrowskiej.
Przepraszam, panie Dąbrowski.
<laughs> Ale musi mieć dziewczyna siłę do pracy, więc trzeba spić kawę, ponczale. No i słuchajcie, wreszcie, wreszcie dobiega to wszystko końca. Bierzemy się za składanie, skręcanie dolnej balustrady, trejaża. Już zaczyna to wyglądać naprawdę fajnie. No i jedziemy dalej. Ok. Tutaj już nie bawiliśmy się w tradycyjne połączenia ciesielskie, w tradycyjne ciesielstwo. Daliśmy wkręty ciesielskie, bo chcieliśmy tą chatkę skończyć jak najszybciej. Pod balustradą daliśmy te podkładki gumowe, żeby woda mogła spokojnie spływać po tarasie. Teraz tak, pierdyknęliśmy się, ponieważ paluchem pokażę, ten po lewo powinien być wyższy o dziesięć centymetrów ze względu na to, że teraz do tych czterech będzie mocowana długa belka. No i po, ta po lewo powinna być wyższa, ponieważ później będzie szło, paluchem znowu pokażę, sorry, o, poziomo decha. Ale wymyśliliśmy coś, zaraz wam pokażemy, jak z wady zrobić zaletę.
Dobra, i teraz zobaczcie, o co mi chodziło z tą dziurą. Tego nie przewidzieliśmy, tu się walnęliśmy za krótki, ale zrobiliśmy coś takiego, żeby pasowało. <laughs> Czyli zobaczcie, tam kroksztyny sobie fajnie idą, a tu wykończenie na równo trzydzieści, tak jak na rogach. Tak zrobiliśmy, bo już nie mamy, znaczy nie chce nam się już malować nowej belki, bo moglibyśmy oczywiście belkę wymienić i przykręcić nową belkę, ale stwierdziliśmy, że mieliśmy kawałek ścinkę, dołożyliśmy. Ciekawiej będzie wyglądać, tak troszkę po japońsku. Ok, jedziemy. Nawet nie zahacza jakoś za bardzo.
W ogóle
O ten. O, o.
tak na styk.
Nie. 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 No
Koniec, kochani. Koniec metamorfozy. Koniec metamorfozy tutaj na zewnątrz. Natomiast y, podsumując na szybko ten odcinek, co się wydarzyło w tym odcinku. W tym odcinku zrobiliśmy zwieńczenie, kroksztyny, balustradę i trejaż, tak?
Tudzież pergola.
Tudzież pergolę. Jeżeli chodzi o trejaż, czyli pergolę,
Znaczy zdecydowaliśmy się dać mniej belek poprzecznych na górze po to, żeby było jak najwięcej światła, mniej niż było w projekcie. Ale ponieważ będziemy jeszcze tutaj nasadzać winobluszcz, który dodatkowo swoimi liśćmi będzie zacieniał, więc nie ma takiej konieczności, żeby one były tak gęsto, to żeby można było korzystać ze światła słonecznego.
zgadza się. My jesteśmy z efektu mega zadowoleni. Chatka naprawdę wyszła tak, jak sobie zaprojektowaliśmy. Małe tam były niuanse, małe jakieś poprawki typu belki przemalowane, poręcze balustrady przemalowane w kolorze drewna, znaczy zaolejowane na kolor drewna, a nie na biało, tak jak było w projekcie. Tutaj tak samo, jeżeli chodzi o zastrzały, no to zastrzały zrobiliśmy tylko na froncie, konstrukcyjnie to i tak super wytrzymuje, także, także tak to wygląda.
Wszystkie te dodatki drewniane, o których mówiliśmy od początku, jak widzicie, znaczy mam nadzieję, że widzicie, bardzo ociepliły cały budynek. Specjalnie też daliśmy kroksztyny po boku, żeby to nie było tylko i wyłącznie drewno na samym froncie budynku.
Tak, kroksztynów miało być gęściej, daliśmy mniej, bo stwierdziliśmy, że tak będzie, tak będzie lepiej, po prostu estetycznie, tak jest.
Estetycznie. <laughs> Także nie bójcie się zmieniać projektu w trakcie jego realizacji.
Tak jest.
Ważne, żeby na żywo to Wam się podobało. Mam nadzieję, że Wam także się podoba. Mieliśmy pewne, znaczy ja miałam, wątpliwości, jak już powstał taras. Zresztą bardzo Wam dziękujemy za ogrom pozytywnych komentarzy pod tym filmem.
Naprawdę. W ogóle pod oczekiwania.
To przerosło nasze najśmielsze oczekiwania.
I w ogóle pod kątem w ogóle całej tej metamorfozy, no tak super przyjęliście, że bardzo wam z tego miejsca dziękujemy.
Więc wracając do tematu, trochę się bałam, jak to będzie, jak postawimy teraz e, trejaż i balustradę, czy taras nie straci swojego uroku, ale ja jestem pewna, że on jeszcze więcej zyskał, dlatego że nasz taras stał się dodatkowym pokojem.
Tak.
Jak widzicie tutaj z tyłu w naszym pokoju jadalnym jest i stół z krzesłami, są z tyłu jeszcze krzesełka, także naprawdę można się poczuć jak w takim pięknym salonie na powietrzu.
Ja... Tak, no ja na końcu jeszcze zrobię przejazdy, także zobaczycie z bliska. I teraz jeżeli chodzi o całą metamorfozę, ci co się obawiają, że to już ostatni odcinek, nie obawiajcie się, to nie będzie ostatni odcinek.
To jeszcze nie koniec.
Mamy co robić jeszcze wokół chatki. Na pewno już w tym miejscu chcieliśmy zaprosić Was na Następny odcinek, w którym będzie zwieńczenie tych naszych prac przy chatce, czyli większość dwuletnie, tak, zwieńczenie prac przy chatce, bo tyle nam się zeszło.
Dwuletnie.
Jak liczyłem samych prac, jakby policzyć codziennie, wykonywaliśmy tą metamorfozę, te remonty około pół roku. No ale ponieważ ja prowadzę jeszcze kursy, Kępa Marzeń to nie tylko chatka marzeń, to, to, to jest działalność, gdzie prowadzę kursy stolarskie dla początkujących, stolarskie, toczenia w drewnie, snycerskie, na które serdecznie Was też z tego miejsca zapraszam. Będziecie mogli tutaj u nas sobie też miło spędzić czas, oderwać się od miejskiego zgiełku w tej naszej chatce, bo właśnie chatkę przygotowaliśmy specjalnie pod kątem kursantów. No i co, w tym miejscu na pewno chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim firmom, które nas wsparły. Widzieliście, nie ukrywaliśmy tego, że współpracujemy z firmami. Firm, były firmy, które wsparły metamorfozę naszej chatki zarówno wewnątrz, jak i z zewnątrz. Bardzo serdecznie z tego miejsca dziękujemy. A jakie to firmy?
Gdańskie Składy Drzewne to jest sponsor, który w ostatnim czasie dostarczył nam świetny materiał na taras, trejaż, zwieńczenie, kroksztyny.
Świetny materiał, świetne drewno.
Kolejna firma to nasza też niezastąpiona firma współpracująca, firma Unicell, która od samego początku nas wspierała i to są farby i impregnaty do drewna, na elewację niezastąpiony niort, który się też świetnie sprawdza, oleje do środka, do, do pomieszczeń oraz farby, której używałam do malowania kochanej mojej boazerii na biało.
Tak. I po... Bardzo bliska naszemu sercu firma Rustykalne Uchwyty. No, klimat, też produkty, które posiadają u siebie w asortymencie, w sprzedaży, no, idealnie się po prostu wpasował, wkomponował w wystrój wnętrza, ale to może teraz się powiesz o tym więcej.
Dokładnie tak. E, tak, dziękujemy Rustykalnym za wszystkie baterie, które są w łazience, e, za wsporniki do półek, uchwyty do kuchni oraz e, także ostatnio dekoracyjne elementy, e, takie jak uchwyty do naszego pomocnika, czy nawet e, doniczka, klatka, taka też taka moja fantazja, którą sobie e, u nich zamówiłam.
Tak, tak.
Także mają piękne produkty i bardzo polecamy także korzystanie z ich sklepu.
Tak, bo produkty są naprawdę wysokiej jakości. No i ostatnia firma, która współpracowała z nami, która wspierała metamorfozę naszej chatki, to firma Ledvance.
Ledvance, która, dzięki której mamy nie tylko stylowe oświetlenie w całej chatce, ale przede wszystkim energooszczędne oświetlenie, bo wszystkie e, żarówki są LEDowe, energooszczędne.
Tak. Zgadza się. Ma to bardzo duży wpływ, ponieważ instalacja elektryczna w chatce jest dosyć stara i dzięki temu nie obciążamy po prostu sieci, także też super. I to nie przypadek, że z tymi firmami współpracowaliśmy.
Współpracowaliśmy z nimi, ponieważ oni e, rozumieli naszą koncepcję, e, podobał im się nasz styl, zarówno styl zaprojektowania chatki, jak i nasz styl pracy i nasz styl życia, więc bardzo też nam jest miło, że zaufały nam, tak, i, i chciały wesprzeć.
Dokładnie. Tak, i dziękujemy Wam, bo dzięki Wam również spełniliśmy jedno ze swoich marzeń, czyli remont tej chatki. Także dziękujemy ślicznie za wsparcie.
Nie obyłoby się także bez wsparcia naszych znajomych i przyjaciół, którzy pomogli nam siłą swych mięśni.
Tak.
I tutaj te słowa kierujemy Maćka, Pawła, Mikołaja.
Do Maćka, Pawła, Grześka, Mikołaja, Krzyśka. Dziękujemy Wam, panowie, za super pomoc, za zaangażowanie. Myślę, że będziemy musieli tu <laughs> zrobić imprezę jakąś wspólną, żeby, żeby domek się nie rozsechł.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, kochani, a najbardziej chcieliśmy podziękować Wam. Chcieliśmy podziękować Wam za wsparcie, za motywację, za bardzo pozytywny odbiór, za super komentarze. No, powiemy Wam szczerze, że naprawdę dzięki niektórym Waszym komentarzom w momentach kryzysu, bo takie były, słuchajcie, to żebyście nie myśleli, że ktoś coś nam dał. Widzicie sami, widzicie w tych filmach, że my wszystko wypracowujemy własnymi rękoma. W dziewięćdziesięciu procentach to są, to jest praca, to jest to, co w życiu osiągamy, osiągamy tylko i włas-, wyłącznie własnymi rękoma. Także chcemy Wam pokazywać, że, że można w życiu coś osiągnąć, ale poprzez ciężką i, i mozolną i pracę i wytrwałość w dążeniu do celu, tak? Mieliśmy kryzysów nieraz, kłóciliśmy się, już mieliśmy to wszystko pierdyknąć, już chcieliśmy odpuścić, ale na szczęście gdzieś tam wytrwałość nam pozwoliła na dotarcie do tego miejsca, w którym jesteśmy, ale to nie koniec. To nie jest jeszcze koniec.
Nie mówimy ostatniego słowa.
Nie mówimy ostatniego słowa. Mamy jeszcze dużo, sporo rzeczy do zrobienia wokół.
Mamy sporo pomysłów, chcemy, żeby to miejsce się cały czas rozwijało. Chcemy, żeby osoby, które tu przyjeżdżają, dobrze się tu bawiły.
Tak.
E, oprócz oczywiście przyrody, która tutaj jest najważniejsza e, i, i chatka jest tylko dodatkiem. E, chcemy po prostu, żeby było im e, miło i będziemy w to wkładać całe nasze serce, także jeszcze wiele projektów przed nami. Zobaczycie sami, co jeszcze dla Was tutaj przygotujemy.
Tak, ja na szybko. Taras w przyszłym roku na teren otwarty, krzesła, jak one się nazywają?
Arindoraki.
Arindoraki. Na pewno kurnik, na pewno, no będziemy, w tym roku miał być, ale już nie damy rady. Nasze pomieszczenia gospodarcze, także będziemy starali się do Was wracać, nie będzie, nie, nie, nie będzie tak, że zostanie tylko ten kanał stolarski, ale będziemy chcieli do Was wracać z Chatką Marzeń z wielką przyjemnością, bo tak naprawdę metamorfoza i nagrywanie tych filmików tutaj daje nam największą frajdę. Praca fizyczna tutaj przy tej chatce powoduje też, że łapiemy dużo energii, dużo humoru. No i też ze względu na Wasz bardzo pozytywny odbiór jest ta synergia i nakręca nas to do działania. Staramy się też to robić, staramy się Was pozytywnie nakręcać, pokazywać Wam, że ciężką pracę można, ale muszę tu trochę przymulić. Trochę przymulę, słuchajcie, jest to piękny obrazek, pięknie ta chatka wygląda, wszystko jest fajnie, ok.
Ale tak jak przed chwilą wspominaliśmy, nie jest to wszystko takie różowe i kolorowe, jakby się wydawało w obrazku, który widzicie. Ostatnie dwa lata były bardzo trudne dla nas, zarówno pod kątem rozwoju naszej działalności, Kępy Marzeń. Prowadziłem, prowadzę kursy. Przez dwa lata było już u nas ponad siedemdziesiąt osób, więc roboty na weekendy było sporo. W międzyczasie wykonywałem różne inne prace budowlane, w jakiś sposób trzeba było zarabiać na maszyny, narzędzia, wykonywałem jakieś projekty. Asia pracuje na etacie jeszcze. Niestety no, przez ostatnie dwa lata też spotkało nas dużo takich ciężkich zdrowotnych i okołozdrowotnych spraw, yy, które no, powodowały, że trochę nam to podcinało skrzydła i mieliśmy mniej energii do działania, ale się nie poddaliśmy. Chcemy Wam pokazać, powiedzieć, że jesteśmy ludźmi z ekranu, jesteśmy takimi samymi ludźmi jak Wy.
Mamy takie same problemy. <laughs>
Mamy takie same problemy yy, życiowe, ludzkie, ale staramy się żyć pozytywnie. Staramy się z każdej trudnej sytuacji, słuchajcie, wyciągać to, co pozytywne, to, co, to, co dobre, bo życie jest piękne, życie jest warte i życie jest zbyt krótkie, żeby się nim nie cieszyć i korzystać z wolności, z tego, co nam daje, bo nigdy nie wiadomo, co spotka nas y, następnego dnia. Ale dobra, koniec tych smutów, bo moja Asia kochana się wzruszyła. Jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, że remont chatki, remontowanie starych domków, starych budynków jest chyba o wiele trudniejsze niż budowa, prawda, Asiu?
Od początku, dokładnie, dlatego że spotykacie się z problemami, które, których czasami nie da się ominąć, więc nasza zasada z wady zrób zaletę sprawdza się tu idealnie. I czasem właśnie no, trzeba z daną wadą żyć. I tyle.
Tak, i, i filozofia wabi-sabi naprawdę nam się tu <laughs> idealnie sprawdziła, bo nie dało się wszystkiego zrobić, słuchajcie, perfekcyjnie. Ta filozofia, która mówi o tym, że progres tak naprawdę, nie, a nie perfekcja, nie?
Trzeba iść do przodu.
Trzeba iść do przodu i
Czasem w tych niedociągnięciach jest prawdziwa uroda, prawdziwe piękno.
tak jest. Natomiast tak naprawdę tylko my będziemy wiedzieć o tych niedociągnięciach. Przypuszczam, że osoby, które będą przyjeżdżać, no chyba że osoby, które zawodowo się tym zajmują, będą widzieć pewne jakieś niedociągnięcia. Natomiast jeszcze jedna rzecz, bo pisało parę osób, które się profesjonalnie zajmują. My nie jesteśmy profesjonalistami z zakresu budownictwa, ciesielstwa i, i, i dekarstwa. <laughs> Ale jak widzicie, daliśmy radę sami, zrobiliśmy to. Ktoś mi może zarzucić, no dobrze, ale jesteś stolarzem. Tak, jestem stolarzem, ale stolarzem meblowym, a nie cieślą, a nie y, budowlańcem. Uważam, że i tak jak na osoby, które nie zajmują się profesjonalnie na co dzień, myślę, że nie jeden profesjonalista nie powstydziłby się tych prac, które wykonaliśmy. Trochę może nieskromnie, ale przykładaliśmy się i uważam, że ogrom pracy zrobiliśmy. Dlatego zachęcamy Was też do działania, do tego, żebyście sami tworzyli, bo nic tak nie daje chyba radości, jak własnoręcznie wykonana Praca i, i efekt tej pracy.
Dokładnie. Ja już zacieram ręce, szukam kolejnego domku.
<laughs> Okej, słuchajcie, dziękujemy Wam ślicznie za wspólnie spędzony czas jak zwykle. Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy Wam dużo zdrowia, energii, uśmiechu. Wspierajcie nas, obserwujcie, jesteśmy tu na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku. Dajemy różnego rodzaju relacje, także zapraszamy Was do obserwowania całej działalności Kępy Marzeń. I trzymajcie się, jak zwykle. Wolność i pokój i do następnego. Pa!
Pa!
Oh, I get blue in the morning, I get blue in the evening too. Yeah, yeah. I get blue in the morning time. I get blue in the evening too. If the evening come around too long, Lord have mercy, I get blue in the, in the afternoon. Mm. Listening to the birds outside my window, I say, Lord, put a, Lord, put a hot song on me, yeah. Listening to birds outside my window, I pray, oh, oh Lord, put a, put a hot song on me. They're waking up in the morning, they ain't blue, still they can sing.